Zostaw na chwilę wszystko. Ucisz swoje myśli. Zatrzymaj się w biegu codzienności. Oddychaj głęboko i posłuchaj. Gdzieś w środku ciebie rozbrzmiewa głos. Cichy, ale wyraźny. Nie pochodzi z zewnątrz, nie jest wymysłem umysłu. To głos Boga. To On mówi dzisiaj do ciebie, pozwól mi ci pomóc. Nie musisz już dłużej nosić tego ciężaru sam. Możliwe, że od dawna próbujesz wszystko udźwignąć samodzielnie. Może czujesz się zmęczony, wypalony, bez nadziei. Być może masz wrażenie, że nikt nie widzi twojej walki, nikt nie rozumie twojego bólu. Ale Bóg widzi. On widzi to, czego inni nie dostrzegają. On zna każdą łzę, którą ukryłeś. Zna każdą noc, kiedy nie mogłeś zasnąć. Każdy szept twojego serca dotarł do Niego. I dziś On mówi, nie jesteś sam, jestem przy tobie. To nie przypadek, że czytasz teraz te słowa. To nie jest zwykły tekst. To odpowiedź na to, co czułeś w ciszy. To Boże potwierdzenie, że On nie odszedł, że nie zapomniał, że cały czas był z tobą, nawet w chwilach, kiedy go nie czułeś. Nawet wtedy, gdy myślałeś, że milczy. On milczał, bo działał, a teraz mówi, bo przyszedł czas, byś pozwolił mu działać otwarcie. Bóg nie oczekuje od ciebie perfekcji. Nie musisz mieć wszystkiego pod kontrolą. Nie musisz być silny. On nie przyszedł cię ocenić, lecz podnieść. Przyszedł, by powiedzieć, już nie musisz dalej iść sam. Oddaj mi swój ból, swoją niepewność, swój strach. Pozwól mi cię poprowadzić. Może boisz się zaufać. Może wcześniej ufałeś ludziom i zostałeś zraniony. Ale Bóg nie jest jak człowiek. On nie zawodzi, nie odchodzi, nie obiecuje na próżno. Każde Jego słowo to życie, każda Jego obietnica to nadzieja. A dzisiaj On obiecuje jedno. Będę z tobą, przejdę z tobą przez to wszystko i dam ci pokój, jakiego ten świat dać nie może. Nie musisz rozumieć wszystkiego, nie musisz znać odpowiedzi. Wystarczy, że otworzysz serce. Wystarczy jedno słowo, jedna myśl. Boże, potrzebuję Cię. On już jest obok. Już trzyma cię za rękę. Już zaczął uzdrawiać miejsca, które od dawna były poranione. Nie wszystko zmieni się od razu, ale krok po kroku poczujesz, że ciężar staje się lżejszy, że nadzieja wraca, że życie znów ma sens. Czasem wydaje się, że Bóg milczy, ale Jego cisza nigdy nie oznacza nieobecności. On działa najciszej w chwilach największego zamętu. On odbudowuje to, co runęło. I nawet jeśli nie widzisz jeszcze owoców, to ziarno już zostało zasiane.
W twoim sercu rośnie coś nowego, coś pięknego, coś, co tylko Bóg mógł tam umieścić. Może myślisz, że to za późno, że straciłeś szansę, ale u Boga nigdy nie jest za późno. On tworzy nowy początek tam, gdzie człowiek widzi tylko koniec. On mówi, zacznijmy od nowa. Pozwól mi ci pomóc. Nie odrzucaj tej łaski, nie odkładaj tej decyzji. To nie jest tylko emocjonalny moment. To Boży czas, to Boży dotyk. To Jego odpowiedź na to, o co prosiłeś. On nie zapomniał, On cię kocha i On wie, jak ci pomóc lepiej niż ktokolwiek inny. Poddaj Mu swoje serce. Pozwól, by On zajął miejsce w centrum twojego życia. Nie chodzi o religię, o obowiązki, o zasady. Chodzi o relacje, o bliskość, o to, że Bóg chce być twoim ojcem, twoim przyjacielem, twoją siłą. On mówi, kiedy ty już nie możesz, ja mogę. Każdy dzień bez Niego to dzień bez pełni życia, a każdy dzień z Nim, nawet ten pełen trudności, jest dniem pełnym pokoju. Bo pokój Boży nie zależy od okoliczności. To pokój, który zamieszkuje serce. Pokój, który nie znika, gdy przychodzą burze. Pokój, który mówi, nie bój się, jestem z tobą. Nieważne, jak bardzo się oddaliłeś, nieważne, ile razy upadłeś, dla Boga nie jesteś problemem, jesteś dzieckiem, ukochanym dzieckiem. I On dziś przychodzi z otwartymi ramionami, by cię przytulić i powiedzieć, wróć do mnie, czekałem na ciebie. Możesz być zmęczony, możesz mieć dość, ale nie musisz się już dłużej zmagać sam. Pozwól mu ci pomóc. Nie pożałujesz. To nie będzie łatwa droga, ale będzie prawdziwa. Pełna pokoju, siły i miłości, której nigdzie indziej nie znajdziesz. Cisza, która teraz cię otacza, może wydawać się pusta, ale w niej Bóg mówi najgłośniej. W niej rodzą się najgłębsze spotkania z Jego sercem. To właśnie w tych chwilach, kiedy wydaje się, że nic się nie dzieje, On działa najpotężniej. Bóg nie potrzebuje hałasu, by cię dotknąć. Nie potrzebuje wielkich znaków, by cię przemienić. Wystarczy Mu twoje tak, twoje ciche, szczere pomóż mi, Boże. On zrobi resztę. Nie musisz już nikomu udowadniać swojej wartości. Bóg już cię zaakceptował, zanim cokolwiek zrobiłeś. Nie kocha cię za to, kim byłeś w przeszłości, ani za to, co potrafisz. On kocha cię dlatego, że jesteś Jego. Z całym swoim bólem, błędami, lękiem i niedoskonałościami. I właśnie dzisiaj mówi: nie musisz być doskonały, bym cię kochał. Wystarczy, że pozwolisz mi wejść. Jego obecność nie jest uzależniona od tego, czy czujesz się godny. On nie czeka, aż się naprawisz. To On cię naprawia. On nie stoi za drzwiami serca z oskarżeniem, lecz z uzdrowieniem, bo On nie przyszedł sądzić. On przyszedł zbawić. Przyszedł, by twoje życie znów nabrało barw, by twoje oczy, które przyzwyczaiły się do ciemności, znów mogły zobaczyć światło.
Może nie wierzysz już w zmiany. Może tak długo trwałeś w zranieniu, że przyzwyczaiłeś się do bólu. Ale Bóg nie chce, żebyś się przyzwyczajał do cierpienia. On cię stworzył do życia w pełni, do pokoju, do miłości, do radości. I chociaż nie zawsze możemy tego doświadczyć natychmiast, to Jego procesy są zawsze doskonałe. On działa powoli, delikatnie, ale skutecznie. Być może masz już dość czekania. Czujesz, że modlisz się i nic się nie zmienia. Ale pamiętaj, cisza Boga nie oznacza Jego nieobecności. Ona często oznacza, że On coś przygotowuje. On cię nie zostawił, On cię chroni, On cię formuje, On cię prowadzi. I nawet jeśli teraz nie widzisz całego obrazu, On widzi wszystko. I widzi, że jesteś bliżej przełomu niż ci się wydaje. Każdy dzień z Jezusem to krok ku uzdrowieniu, to krok ku wolności, ku pełni, której nie da żaden człowiek ani żadna rzecz na tym świecie. Ile razy próbowałeś już szukać sensu gdzie indziej, w pracy, w ludziach, w uznaniu, w sukcesach? I ile razy kończyło się to pustką? To nie dlatego, że coś jest z tobą nie tak. To dlatego, że twoje serce zostało stworzone, by być wypełnione Bogiem. I dopóki On nie stanie się centrum, nic cię nie nasyci. Bóg nie chce być dodatkiem do twojego życia. On chce być życiem. Nie tylko na niedzielę, nie tylko w chwilach kryzysu, ale codziennie. W zwykłych porankach, w drobnych decyzjach, w codziennych zmaganiach. On chce być twoim pokojem, kiedy w sercu burza. Twoim światłem, kiedy wszystko wydaje się ciemne. Twoim schronieniem, kiedy nie masz już siły walczyć. Nie musisz wiedzieć, jak to zrobić. Nie musisz znać kroków. Wystarczy, że zaczniesz mówić do Niego szczerze. Tak po prostu, jak z kimś, kto cię naprawdę zna i rozumie. Bo On właśnie taki jest. Rozumie cię lepiej, niż ty sam siebie rozumiesz. Zna powody twoich reakcji, twoich wyborów, twoich słabości. I nie przestaje cię kochać ani na chwilę. On już ci przebaczył. Już przygotował nową drogę. Teraz czeka tylko, aż zrobisz krok. A kiedy zrobisz, odkryjesz, że On był przy tobie cały czas. Że Jego miłość nigdy cię nie opuściła. Że to On cię niósł, kiedy myślałeś, że idziesz sam. Że to Jego ręka była wyciągnięta, kiedy ty już nie miałeś siły prosić o pomoc. W tej chwili, w której się teraz znajdujesz, może w samotności, może w bólu, może w zamęcie, Bóg mówi: jestem, nie odszedłem, zawsze byłem. I w tym jednym momencie możesz Mu odpowiedzieć. Możesz się otworzyć, możesz pozwolić, by zaczął czynić w tobie coś nowego. To nie musi być dramatyczne, to może być delikatne, ale będzie prawdziwe. Pozwól Mu ci pomóc, On cię nie zawiedzie, nie zostawi, nie zrezygnuje z ciebie. Czekał na ten moment, kiedy pozwolisz Mu działać w pełni, kiedy przestaniesz się bać, kiedy przestaniesz uciekać, kiedy powiesz: Boże, nie wiem, jak to będzie, ale ufam Ci.
To zaufanie zmienia wszystko. To ono pozwala Bogu otworzyć niebo nad twoim życiem. To ono sprawia, że tam, gdzie była pustka, pojawia się błogosławieństwo. Że tam, gdzie była rana, zaczyna się uzdrowienie. Że tam, gdzie był chaos, przychodzi porządek. To właśnie wtedy, gdy ty mówisz tak, On zaczyna czynić rzeczy, o których nawet nie śniłeś. I tak jak poranek nie przychodzi nagle, ale powoli wypiera ciemność, tak samo działa Bóg w twoim sercu. On nie wchodzi z hukiem, nie wymusza zmiany, nie narzuca się. On przychodzi łagodnie, jak światło o świcie, które rozjaśnia wszystko, czego się wcześniej bałeś. I dziś to światło zagląda w twoje życie. Rozjaśnia te miejsca, które latami były ukryte w cieniu lęku, wstydu, zawodu i samotności. Nie walcz już dłużej ze sobą. Nie próbuj być silniejszy, niż naprawdę jesteś. Nie udawaj, że nie potrzebujesz pomocy, skoro twoje serce krzyczy inaczej. Bóg nie przyszedł, by cię zawstydzić. Przyszedł, by cię objąć. I w tym objęciu jest wszystko, czego potrzebujesz, bo Jego obecność nie tylko koi ból, ale też daje siłę, by żyć na nowo. Może od dawna czujesz się niekochany. Może myślisz, że twoje życie nic nie znaczy, ale w oczach Boga jesteś bezcenny. Jesteś Jego dzieckiem. Jesteś ukochany. I choć inni mogli nie zauważyć twojej wartości, On ją widzi w pełni. On zna każdy fragment twojej historii i właśnie w niej chce napisać najpiękniejsze rozdziały. Nie jesteś przegrany. Nie jesteś za późno. Nie jesteś za słaby. Jesteś dokładnie tam, gdzie Bóg może cię odnaleźć. Tam, gdzie Jego łaska może cię dosięgnąć. Tam, gdzie Jego miłość może cię przemienić. Wiara nie polega na tym, że nigdy nie wątpisz. Wiara to decyzja, by trzymać się Boga, nawet gdy wszystko mówi, że powinieneś się poddać. I jeśli dziś w twoim sercu jest chociaż iskierka tej decyzji, Bóg ją roznieci w ogień, który rozgrzeje całe twoje wnętrze. Bo On nie potrzebuje wielkiej wiary. Wystarczy Mu twoje szczere Boże, jestem tu. I może właśnie teraz, pośród tych słów, w twoim wnętrzu pojawiło się coś nowego. Może spokój, może łza, może westchnienie ulgi. To znak, że Duch Święty działa. On już cię dotyka, już uzdrawia, już zmienia to, czego nie mogłeś zmienić latami. I będzie to robił dalej, krok po kroku, jeśli tylko mu pozwolisz. Pozwól mu ci pomóc, nie jutro, nie za tydzień, teraz. Bo dziś jest dzień zbawienia, dziś jest dzień, w którym możesz zacząć od nowa. Zamknij oczy na chwilę i wsłuchaj się w ciszę. Czy słyszysz ten cichy głos w swoim sercu? To Bóg mówi, zawsze byłem przy tobie. W każdej łzie, w każdej ranie, w każdej chwili ciszy. Nie odchodź, nie uciekaj, wróć do mnie. Pozwól mi ci pomóc.
A teraz zadaj sobie pytanie, czy naprawdę chcesz przejść przez resztę życia bez Jego ręki, bez Jego prowadzenia, bez Jego miłości? Bo jeśli nie, po prostu powiedz Mu to. Powiedz: Boże, potrzebuję Cię, prowadź mnie, ulecz mnie, pomóż mi. I wtedy wszystko się zacznie. Nowe życie, nowe serce, nowa droga. Z Nim. Zawsze z Nim. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.